Drodzy Sybiracy, przed chwilą podpisałem zaproszenia na siedemnastego września na otwarcie Muzeum Pamięci Sybiru do urzędującego prezydenta Andrzeja Dudy, a także do byłych prezydentów Rzeczpospolitej, pana Bronisława Komorowskiego, pana Aleksandra Kwaśniewskiego i Lecha Wałęsy. Ale najważniejszymi gośćmi będziecie wy, bo to siedemnastego września dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, mam nadzieję, spełni się wasze wieloletnie życzenie i marzenie, że będzie otwarta placówka poświęcona waszej pamięci, waszemu cierpieniu. Wielu z was nie doczekało, ale wielu z was przybędzie na tę uroczystość. Chciałem bardzo serdecznie Państwa zaprosić, bo będzie to wydarzenie bez precedensu. Tutaj będzie upamiętniona ta Golgota Wschodu, ale też z takim przesłaniem do młodzieży, do następnych pokoleń, żeby wasze cierpienie nie poszło na marne, żeby stąd płynęło moment, memento, aby człowiek człowiekowi nigdy nie zgotował takiego losu. Drodzy Sybiracy, życzę dużo zdrowia i do zobaczenia siedemnastego września dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku na otwarciu Muzeum Pamięci Sybiru w Białymstoku.